A może jednak mają rację ci, którzy obstają przy hipotezie, że w Wielkiej Piramidzie, jak i innych piramidach, przynajmniej tych pierwszych, największych, były złożone zwłoki władcy. Jednak przy pewnych założeniach dodatkowych. Bo może piramida była odpowiednikiem dzisiejszej chłodni przedpogrzebowej. Bo była miejscem spoczynku władcy po jego śmierci, ale spoczynku tymczasowego. Bo może ciało czekało w piramidzie na transport do macierzystego układu planetarnego. Czekało może latami. Ciało mogło być przechowywane w piramidzie w atmosferze formaldehydowej. A piramida była jednocześnie fabryką chemiczną do ciągłego wytwarzania tego gazu. Stąd te tajemnicze korytarze i komory wewnątrz piramidy. 5% roztwór wodny formaldehydu CH2O jest formaliną, która jest znana z konserwacji i przechowywania preparatów zwierzęcych. Już w wodnym rozcieńczeniu 1-2% stosowana jest jako środek antyseptyczny, odkażający. Formalina niszczy bakterie i grzyby. Na przykład podczas utlenienia aldehydu mrówkowego, czyli formaldehydu, powstaje kwas mrówkowy CH2O2, który jest dodatkiem do żywności, ma oznaczenie E236. Kwas mrówkowy występuje m.in. we włoskach parzących pokrzyw oraz w jadzie mrówek. Formaldehyd jest lżejszy od powietrza, więc uciekałby przez kanały wentylacyjne, które jednak są potrzebne do pobierania tlenu z atmosfery przy produkcji formaldehydu. Dlatego może ciało było zanurzone w formalinie znajdującej się w sarkofagu lub w kwasie mrówkowym. Ale formalina szybko paruje, temperatura wrzenia formaldehydu jest w stopniach Celsjusza wręcz ujemna. Więc trzeba było stale uzupełniać zawartość formaliny w sarkofagu. Formalina jest to bezbarwna ciecz o drażniącym ostrym zapachu, przypominającym ogórki konserwowe. O przykrym zapachu relacjonowali pierwsi ludzie współcześni penetrujący piramidę. Formaldehyd powstaje podczas niepełnego spalania substancji zawierających węgiel, np. podczas wędzenia pokarmów bogatych w białka.